Właśnie. Nasza kuchnia tam po prawej stronie na tych brzuskach. Idziemy do niej i idziemy razem, trzymamy się za ręce, ale zapraszam, żebyśmy tam znowu znaczek ruszy, ale bez słów, żeby bracia sami się zgłosili i żebyśmy wspólnie ten trud pielgrzymowania ponosili. Dobrze.
Żeby nie było jak ze srebrno. Znaczek ruszył, a sobie zostało. O i zielona tak miała. I pomarańcze już. No dobra, śpiewamy. No, Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc, Jezus jest Panem. Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Ręce! Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Jezus zwyciężył, to wykonało się. Szatan pokonany, Jezus złamał śmierć moc, Jezus jest Panem. Alleluja, po wieczne czasy Królem Królów jest. Ręce w górę! Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi tej. Dał nam też brązową, dał nam też brązową, Jezus zbawił mnie, pozdrawiamy, dał nam też brązową, Jezus zbawił mnie.